12. kolejka PKO Bank Polski Ekstraklasy i starcie dwóch zespołów, które bardzo długo czekają na zwycięstwo w lidze, a więc mecz Stali Mielec z Wartą Poznań. Pierwsza sytuacja dla gości, Miguel Luis jednak pudłuje. Odpowiedź gospodarzy, Ilja Szkurin i dobrze interweniuje Jędrzej Grobelny. Miguel Luis z rzutu wolnego i Mateusz Kochalski odbija tę piłkę, której nikt nie trafił, a całą sytuację wyjaśnia Esseling. Końcówka pierwszej części gry. Rzut rożny dla Stali, do piłki dopada Gettinger. Potężna bomba kapitana gospodarzy i ponownie bardzo dobrze Jędrzej Grobelny. Do przerwy 0-0, a to już fragmenty drugiej części gry. Tu kibice i piłkarze Stali domagali się faulu na Macieju Domańskim, ale sędzia Patryk Gryckiewicz każe grać dalej. Stavropoulos, słupek, jest jeszcze Maciej Żurawski i jest 1-0, ale ta radość piłkarzy gości przedwczesna, bo został wezwany Patryk Gryckiewicz przez sędziego Krzysztofa Jakubika do monitora i mamy zmianę decyzji. Zdaniem sędziów Maciej Domański był tu faulowany, gol anulowany. 74. minuta gry, Koki Hinokio ekwilibrystycznie do Macieja Domańskiego. Jęk zawodu na trybunach, bo piłka trafiła tylko w słupek. Jeszcze rykoszet od Stavropulosa i wciąż mamy 0-0. No to teraz Warta. Miguel Luis, Miguel Luis! 1-0 dla Warty. Fantastyczne uderzenie Portugalczyka i ma drugą bramkę w tym sezonie. Pomocnik Warty Poznań. No tu Mateusz Kochalski nie miał absolutnie nic do powiedzenia. Więcej ciekawych akcji w tym spotkaniu już nie było. Warta wygrywa po raz pierwszy w lidze od 1 września i starcia z ŁKS-em Łódź, a Stal Mielec notuje czwartą porażkę z rzędu. Stal Mielec Warta Poznań 0-1.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.